Dzień doberek. Godzina 6:20. Marzenka idzie biegać. No miałam dzisiaj troszkę wcześniej wstać, ale nie dałam rady. Nastawiałam sobie budzik na za 15 szósta, ale jakoś tak jeszcze kipnęło mi się i spałam do 6. Miałam wczoraj bardzo długi dzień, poszłam spać dopiero w pół do pierwszej. I jestem taka niedospana. I chyba nie wiem, czy jak nie przyjdę z biegania, z mojego treningu, to się jeszcze może drzemnę na chwilę. I znowu jest tak pięknie, słonecznie. Zobaczymy, jak za parę minut skończę biegać, czy się pogoda utrzyma. Oj, dzisiaj jestem buchnięta. Ale wczoraj, nie, dzisiaj mamy piątek. Dobrze mówię? Piątek, tak. Wczoraj przebiegłam. Wczoraj był wczoraj. <laughs> Jezus, zobaczcie, jeszcze śpię. Wczoraj był drugi dzień biegania, czy trzeci? Bo czekaj. Nie, wczoraj był drugi dzień biegania, tak, bo był jeden dzień pauzy przez tą burzę. Wczoraj był drugi dzień biegania i zrobiłam 90 metrów dalej. <laughs> Moja trasa była troszeczkę dłuższa. Kurde, jak przebiegnę kilometr, to się chyba nawalę ze szczęścia. Uff, już się boję. Za chwilę będzie mi znowu tak robić, tak. Mi tak, wiecie, jak biegam, tak. Tak mi się robi. <laughs> Biegnę się, tak jak się kaszle i taki piszczący dźwięk wychodzi. <laughs> O coś takiego. <coughs> Takie coś wychodzi ze mnie, jak biegnę, z takim lekkim gwizdem. No mówię wam, to nie jest takie proste, żeby takie dźwięki wydać. Naprawdę bardzo piękne to jest. Kończę gadanie, bo się jeszcze bardziej zmęczę i nie będę miała siły. Do później, pa! Zobaczcie, nie ma mojej ławeczki. Tutaj nagrywałam czasami filmiki i tak, żeby się schować trochę w cieniu i żeby się osłonić od wiatru. I nie ma, ktoś zawinął ławkę. Zobaczcie, znalazła się ławka, ale chyba ktoś sobie taki żarcik zrobił, bo ona jest tam schowana pod samymi krzakami i widzicie, tam już jest taki dołek. Już z górki idzie, więc wątpię, żeby ktoś tam sobie chciał siedzieć. Raczej chyba sobie ktoś taki żarcik zrobił, bo ona normalnie stała tutaj. Tutaj gdzieś.
Zobaczcie, jak to pięknie wygląda. Jak koronki na niebie, nie? Pięknie. Tak się zastanawiam zawsze, gdzie ludzie lecą. Pewnie na jakiś urlopik. O, a tam już kolejny samolot. A powiedzcie, gdzie wybieracie się jeszcze na urlopy? Albo kiedy? Niech ja sobie trochę pomarzę. Będę robiła ludziom deserki i będę sobie myśleć, a Bożenka leci tam, a Helenka leci tam, a Justynka jedzie tam, <laughs> a Marysia jedzie tam, a Beatka tam. Kurde, no. Zazdroszczę wam. Jak sobie już wszystko ogarnę, tam pozałatwiam swoje rzeczy, to muszę wam na spokojnie usiąść i opowiedzieć historię z przesyłkami do widzów. Słuchajcie, jaja jak berety. Pierwszy raz w życiu robiłam jakiś <laughs> konkurs, cokolwiek wysłałam. Siara jak nie wiem, ale wam muszę koniecznie opowiedzieć, bo to jest nienormalne, co się dzieje. A jeszcze miałam wam powiedzieć, słuchajcie, dzisiaj mi nie piszczało w płucach. Wiadomo, byłam zdyszana, już tak mi troszkę tu się działo, ale nie było gwizdu. Także jakby dzisiaj ktoś biegł za mną, to już trochę mniejszy obciach. Bo wczoraj naprawdę, to jak ta babeczka, przedwczoraj, no wczoraj, jak ta babeczka ze mną biegła ten kawałek, to moja pierwsza myśl, o Jezu, widzi, na pewno widzi, jak mi się dupa trzęsie, i drugie, o Jezu, obciach, jak to piszczy. <laughs> Ale dzisiaj mi nie piszczało. Dobra, no to spróbuję, przebiegnę się ten kawałek, jeszcze może jakieś tam 100-200 metrów bonusa sobie wyrobię. <laughs> Do później, pa.
Twixy słony karmel. W ostatnim holu pokazywałam Wam te Twixy, bo się tak jarałam strasznie, żeby je przetestować, bo lubię sobie czasami Twixy kupić, bo one nie są takie strasznie słodkie i nie mają dużo czekolady, więc w porównaniu tam do Snickersa czy jakichś innych batonów, no to są takie w miarę jeszcze ok. I się strasznie cieszyłam właśnie na ten słony karmel. Ale tak jak już widzicie, już je otwarłam, sobie przetestowałam i powiem Wam, że prawie żadnej różnicy. Tak jak Emilka napisała w komentarzu właśnie, że nie ma, że szału nie ma, chyba tak napisała, no bo rzeczywiście tak jest. Także to tylko taka ściema, fajne opakowanie, bo tak zwraca uwagę, z daleka się rzuca na półkach, ale no nie ma naprawdę różnicy. Cześć, cześć dziewczyny, ja jeszcze taka nieogarnięta po bieganiu, bo przyszłam, to tylko sobie zrobiłam kawę, usiadłam do komputera i zaczęłam odpisywać na komentarze i częściowo już zaczęłam montować kolejny film, bo po południu jadę do Marty. Nawet kuchnia nieogarnięta, więc mam nadzieję, że nie widać za dużo. <laughs> No, jadę do Marty, bo ona ma dzisiaj drugie szczepienie, nie wiadomo jak się będzie czuła. Także posiedzę z nią trochę, zresztą ona wróciła wczoraj z Amsterdamu, nie widziałyśmy się i mam na pewno dużo do opowiedzenia, bo już przez telefon słyszałam ciekawe historie, jak to w Amsterdamie, nie? No, ale właśnie dzisiaj takie też fajne komentarze miałam od Was. No i tak chciałam się trochę do tego odnieść, bo to zawsze też tak miło chyba. Jeżeli chodzi o mizerię, to Grzesiu, nie oszalałam. Monia też robi mizerię z tym, z cebulką i na słono. <laughs> Tutaj nawet Edytka jeszcze dodała, że ona dodaje troszkę cukru, tak, taką parę ziarenek cukru. Ja czasami faktycznie też dawałam troszeczkę cukru dla przełamania. Zresztą często tak robię do słonych potraw. Minimalnie cukru wsypuję, a znowu do słodkich troszeczkę soli, bo to tak fajnie się te smaki, no nie wiem jak, no podkreślają właściwie taką indywidualność potrawy, o tak można powiedzieć. No i do tej mizerii jeszcze można troszeczkę sobie dodać octu, jeżeli się lubi. To tak, jeżeli chodzi o tą mizerię, no tutaj już któraś osoba też właśnie pytała o moje włosy, nie wyglądają <laughs> teraz ładnie, ale już pytałyście kilka razy o kolor i co robię na głowie, więc następnym razem jak będę u fryzjera pod koniec sierpnia, to zapytam ją po prostu, co ona mi na tej głowie tworzy. Czekajcie, co tu jeszcze miałam powiedzieć? O, znowu mi ktoś dzwoni. To tam się dobija. Piri. Okej. Znaczy lody przyjdą.
No, miałam telefon właśnie, że nam przywiozą lody. Miały być lody jutro, przywiozą dzisiaj. No tak to wygląda. Także szybko muszę się przebierać i lecieć do lodziarni, żeby pomóc Grzesiowi. Do później, pa! Z lodziarni wpadłam odebrać lody z Grzesiem oczywiście. <laughs> On pojechał w tej chwili na zakupy, więc zostałam sama, nie ma na razie ruchu, więc odpisuję Wam na komentarze i wpadł mi też od razu komentarz Ewa Ruda. Dosyć długi komentarz napisała i przy okazji zwróciła mi uwagę na pewien rodzaj treningów, o których ja wcześniej nie słyszałam. To są takie chodzone treningi, walking, workout, jak to się po angielsku czyta. Zostawię Wam tutaj nazwę. I znalazłam taki fajny kanał prowadzony przez dziewczynę po angielsku, ale to jest obojętne, że ja jej nie rozumiem, ale mogę powtarzać po niej kroki, bo jestem ciekawa, zrobię sobie taki jeden trening. Ale to nie o tym, nie po to właściwie Wam nagrywam tą wiadomość, tylko przy okazji tego też wpadłam na kanał, gdzie babeczka prowadzi po niemiecku właśnie <laughs> te treningi. Ale sposób prowadzenia tych treningów różni się diametralnie od tego, o którym Wam wcześniej mówiłam. I tutaj piszę w opisie, czekajcie, ja Wam zaraz ją pokażę. No babeczka tak no nie za bardzo przekonująco dla mnie wygląda, powiem szczerze. Piszę 30 minut treningu, tutaj u góry, 30 minut treningu, 400 spalonych kalorii, 2200 kroków. No dobra, kroki mogą być, ale 400 kalorii, ja Wam pokażę, jak ten trening, tylko dźwięk wyłączę. Pokażę Wam, jak ten trening wygląda, jak ona się porusza. Dobra, tutaj się na razie rozgrzewa, nie? Ale ona się w taki sposób rusza, jakby to było w zwolnionym tempie. Więc czekajcie, o. Zobaczcie, jaki dziwny ten trening. No, teraz takie jakieś pajączkowate ruchy. Nie wygląda na to, żeby on był jakiś skomplikowany, żeby... <laughs> No zobaczcie sami, jakby można było dużo kalorii na tym spalić. 400 kalorii w ciągu pół godziny to jest bardzo dużo. No, ja uważam to trochę za zabawne i mam zamiar przetestować ten trening. Naprawdę ubiorę sobie mój zegarek, ten, który mierzy kalorie i zrobię sobie taki trening w domu właśnie dla przetestowania. No zobaczcie to. A teraz dla odmiany pokażę Wam ten drugi kanał, gdzie prowadzi inna dziewczyna. Tutaj zobaczcie taki kanał, jak to się już inaczej zupełnie prezentuje. Teraz zobaczymy, czy jest opisane, ile kalorii się spala. Nie, to by trzeba było przetestować.
Ale ona przynajmniej ma takie prężniejsze kroki, zobaczcie. Zupełnie inaczej się porusza, co? Zobaczcie, tutaj jest dla porównania trening właśnie tej dziewczyny. Jej ruchy są już takie bardziej energiczne. Ale ma figurę dziewczyna, Matko Boska. Tutaj fajnie w rogu zawsze pokazane jest następne ćwiczenie, do czego się trzeba przygotować. Ciekawe, co? Czy oprócz Ewy ktoś z Was jeszcze robi tego typu treningi? Napiszcie mi w komentarzu i jakie macie efekty, jeżeli tak. No fajnie to wygląda. Ja nie lubię skakać, nie lubię się za bardzo pocić, <laughs> więc to może jest fajne.
A, kudi, kudi, jedzonko, tak, jest.
Nie, co to jest? Co to?
Czekoladowe ciastko Agnieszka kazała, znaczy Agnieszka kupiła.
Choco Crunch.
Uuu. Uuu.
To są... A gdzie jest piąt?
Co?
Mówię, że 5 jest, tak?
No jest 5.
No jest 5.
A gdzie jest... Aha, tam są 3. Ja mówię, że myślałam, że oszukali. Co się śmiejesz? I do ostatnim filmiku dopiero mówiłam, że Agnieszka to jest kusiciel na ciastka.
3 dodać 2.
I tutaj macie dowód. Proszę bardzo.
Miało być 3, ale było 4 plus 1, <laughs> więc mówię, dobra, dawaj 5.
Miało być 3, ale się... Bo były w akcji, no to się rozmnożyły. <laughs>
Jejku.
Patrzcie, jaka kawunia, dobra.
Tu masz, zrobiłam ci nawet z tym.
Z pianką.
Z pianką, no.
Jakbyś mamu nie znała, to byś wiedziała, że ja zawsze piankę wyrzucam, jak gdzieś jestem.
<laughs> To wyrzuć.
O, lama in the house.
Dobra, to zabieramy tą kawkę.
Gdzie chcecie usiąść? Na kanapie czy przy stole?
A może na balkonie? Czy tam nie bardzo się zmieścimy?
Można.
Można.
Chyba że do tej sofki tam przesuniemy. Gudiaszku, ty na kawkę też idziesz? Czekaj.
On to pierwszy tam się ciśnie, widzę. <laughs> Jak fajne.
Muszę to wyczepać, bo to już chwilę.
Jejku, ja tu jakbym miała balkon, to bym cały wieczór tu siedziała.
A Agnieszkę, byliśmy w odwiedzinach u Marty, ale nie nagrywałam dużo, bo sobie takie prywatne rozmowy, wiecie, prowadziły, więc nie wypada. No, ale my już wracamy. Boże, co mi się tu podziało? <laughs> Tutaj mam ciacho dla Grzesia. Ostało się. No i już wracamy do domu. Która jest godzina? Koło 20.
19:49.
19:04. O Jezus.
Zobaczę Sieben. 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 Zacięłam się, Sieben.
<laughs>
Jak się nazywa ta U-Bahn Station? Sieben Hierden?
Jeden.
Sieben. Sieben. Dzwonię do Mariusza, bo może jest u taty. <laughs> To wiesz.
A miał dzisiaj tam jechać?
A nie wiem, czy miał jechać. Pytam się. No, hej Mario, ty jesteś może u taty? Aha. A nie no, bo myślałam, że jesteś może u taty, bo wracamy właśnie od Marki.